Pług MIXDUE trzy plus to produkt renomowanej firmy AKPIL, znanej z produkcji wysokiej jakości maszyn rolniczych. Pług obracalny to oznacza, że można nim orać w obie strony, co znacznie zwiększa efektywność pracy. Pług jest wyposażony w mechanizm zrywania, co chroni go przed uszkodzeniami w przypadku napotkania na kamienie. Zapotrzebowanie na moc minimalną to siedemdziesiąt koni mechanicznych. Masa pługa wynosi siedemset pięćdziesiąt kilogramów, co zapewnia jego stabilność i wytrzymałość. Szerokość odkładnic jest regulowana w zakresie dwadzieścia pięć, trzydzieści, trzydzieści trzy, trzydzieści siedem oraz czterdzieści centymetrów. Odstęp między korpusami wynosi osiemdziesiąt pięć centymetrów. Prześwit pod ramą to imponujące siedemdziesiąt osiem centymetrów. Rama pługa ma wymiary sto dwadzieścia na sto na osiem. Dlaczego warto wybrać pług AKPIL MIXDUE trzy plus? Przede wszystkim dzięki swojej wytrzymałości, efektywności oraz możliwości dostosowania do różnych warunków pracy.